Witajcie widzowie w kolejnym odcinku naszej serii, w której omawiamy sobie sytuacje polityczno-gospodarcze największych gospodarek świata. W dzisiejszym odcinku skupimy się na Chińskiej Republice Ludowej. A więc jak dobrze wiecie, obecnie sytuacja w Chinach, mówmy już skrótowo, jest złożona i pełna wyzwań ze względu na to, jakim państwem samym w sobie są Chiny, tak? Ze względu na to ich dążenie do bycia, wiecie, takim supermocarstwem, jak Stany Zjednoczone, jednocześnie mając w sobie, wiecie, tam jakby ideę komunizmu, to wychodzi im na dobre, niedobre, no zależy. Indoktrynacja społeczna zrobiła tam swoje, tak? Ludzie się już do tego przyzwyczaili, ale trzeba na to patrzeć z tej perspektywy, że ludzie tam, jak wiecie, w przyszłości, jak może dotrze do nich coraz więcej informacji, nie zaczną mieć z tym problemów, tak? Bo z jednej strony mogą być już na tyle przyzwyczajeni niczym Korea Północna, a z drugiej strony jednak te wpływy Zachodu, no, mają swoje odbicie w tamtejszym społeczeństwie, dlatego myślę, że jak zaczną się, wiecie, jakieś problemy większe w Chinach, to te jakieś głosy niezadowolenia, no, mogą jak najbardziej coś działać. Bardziej się skupimy właśnie też na tym społeczeństwie i gospodarce, jakie to jest, są powiązane, ze względu na to, jak wiele lat temu w Chinach obowiązywała polityka jednego dziecka, to obecnie ma, wiecie, bardzo duży problem ze względu na to, że takie prognozy oczywiście na 2030 rok do tak 2050 około, no tak już sugerują, że te od 30 nawet do 50% tego społeczeństwa chińskiego będzie na emeryturze. No co jak możecie sobie wyobrazić, jest ze względu na gospodarkę czymś tragicznym, ponieważ no, na takiego jednego emeryta to zazwyczaj w większości krajów no, trzeba mieć takie 2 do 3 osób pracujących, żeby gospodarka była w stanie funkcjonować i to jest takie minimum. Dlatego no, nadchodzą ciężkie czasy, też zależy, jaki będzie postęp gospodarczy w Chinach na przestrzeni tych lat i jak tutaj staną, wiecie, wprowadzane te wszelkiego rodzaju rozwiązania typu właśnie AI, jakieś nowe technologie, które sprawią, że nie wiem, może będzie potrzebna mniejsza liczba pracowników, a będą wytwarzali takie same, wiecie, produkt krajowy, tak, co pozwoli w jakiś sposób załagodzić te skutki. Aczkolwiek tutaj takim bardzo dużym problemem jest także to, że niby Chiny, wiecie, są za tą polityką prorodzinną, ale tutaj dochodzi już taki kolejny efekt tej ich polityki jednego dziecka, ponieważ w Chinach, kiedy ta polityka obowiązywała, wszelkie normy społeczne, wszystko było, że rodzina najlepiej, żeby miała syna, ponieważ syn to, wiecie, jest taka przyszłość rodziny, przedłużenie tej rodziny, tak? I on sobie taką znajdzie i ta rodzina będzie kontynuowana. Dlatego no, w tamtych czasach no, rzecz okropna była, jest bardzo duża dysproporcja mężczyzn do kobiet. No możecie sami się tutaj domyśleć, jak do tego doprowadzili i przez to ten ich problem demograficzny jeszcze, jeszcze bardziej narasta. Oni już odeszli od tej polityki jednego dziecka, ale mimo to to wciąż jest, wiecie, w tym społeczeństwie chińskim głęboko zakorzenione. Dlatego pary mają to jedno dziecko. Spora część tych par W ogóle decyduje się całkowicie poświęcić karierze i samym sobie. Dlatego no, to jest ogromny problem demograficzny. Można więc powiedzieć kryzys. Do tego dochodzi jeszcze jeden taki problem, że nawet jeśli już tam się ktoś zdecyduje na to dziecko, to koszty, przede wszystkim koszty tej szkoły, to wszystko w Chinach, żeby dziecko miało taką, wiecie, porządną edukację, wiecie, zajęcia dodatkowe z tego, tego, dosłownie cały grafik od poniedziałku do niedzieli, codziennie coś, coś, coś. Bo, no, taka tam jest kultura, tak? Tam każdy musi być dobry we wszystkim. Mieć jakieś lekcje pianina, nie wiem, może szachy, kto wie, co tam jest popularne, ale to jest bardzo drogie, dlatego wiele par decyduje się na to, żeby jednak tych dzieci nie mieć, poświęcić się samym sobie, po prostu, no wiecie, przeżyć swoje życie i tyle. Bez patrzenia w przyszłość tutaj Chin. Z jednej strony jest to zrozumiałe, z drugiej strony, no, ten wielki azjatycki tygrys, no, może niedługo stać się po prostu, wiecie, no, dywanem w czyimś salonie, jak tak dalej im pójdzie, wiecie, no, ten ich ustrój polityczny, komunistyczny, no jednak ten brak tego, wiecie, kapitalizmu powoduje jednak, wiecie, braki inwestycyjne, trudności na rynku pracy, wiecie, niskie pensje. Też trzeba patrzeć na to dodatkowo, że Chiny, większość ich społeczeństwa, wiecie, Chiny są ogromne, ale większość tych społeczeństwa jednak żyje na wybrzeżu, w wielkich tych metropoliach, no niektóre z tych metropolii to dosłownie dziesiątki milionów ludzi, a został bardzo i to bardzo zaniedbany sektor rolniczy. Sektor rolniczy w Chinach po prostu też już zaczyna upadać ze względu na to, że młodzi wyjeżdżają po prostu do miast i tam już zaczynają się pojawiać pomału te takie wioski rolnicze, które no po prostu miasta duchów. Dlatego to będzie taki kolejny problem, że mimo to, że ci ludzie opuszczają wieś, jadą do miasta, to żywność w międzyczasie też zacznie drożeć ze względu na to, że no, nikt nie zajmuje się rolnictwem, a przy tym rośnie bardzo dużo, wiecie, część tego branży, nazwijmy to usługowej, wiecie, reklamowanie rzeczy tam na Instagramie, czy na ich odpowiednikach oczywiście, na TikToku i tam ich innych aplikacjach. Wreszcie ci młodzi ludzie tam zaczynają reklamować rzeczy, działają online, tam jakieś zdjęcia sobie coś zrobią, że nie dość, że ci młodzi nie pójdą do tych normalnych prac, to będą działali sobie w internecie, skąd będą dostawali jak najbardziej swoje wynagrodzenie, tak? Będą dostawali, wiecie, sprzedaż będzie się zgadzać, tam jakieś pieniądze za reklamy i tym podobne rzeczy, no będzie im się zgadzać, nie będą, wiecie, mieli tej motywacji, żeby iść do normalnej pracy, chyba że no, rząd chiński coś na to zaradzi, aczkolwiek wątpię, ponieważ to będzie bardzo trudne, tak? Na razie, na chwilę obecną, wiecie, już nawet za czasów COVID-u PKB Chin wzrosło, co prawda tam chyba o 2% jakoś, no tak średnio tutaj ich no PKB rośnie te 3 do 5% rocznie. No wiecie, jeden powie dużo, drugi powie mało. Pamiętajcie, że Chiny mają wciąż taki boom gospodarczy, on się jeszcze pociągnie przez parę lat co najwyżej i już od tego 2030 on zacznie stopniowo spadać, myślę, do takiego poziomu 1,5%. 35, 40 rok, może to już będzie taka stagnacja. I ten 40, 50 to już będzie najgorszy okres dla tego społeczeństwa chińskiego, ze względu na to starzejące się społeczeństwo. Tutaj już może będziemy mogli zauważyć, jeśli nie zostaną wdrożone jakieś innowacyjne metody tutaj dotyczące samych, wiecie, metod produkcji albo społeczeństwa, może zwiększenie wieku emerytalnego, ale to tam to już by musiał ten wiek emerytalny wtedy podskoczyć do jakichś 70 paru lat chyba. No, że jeśli tego nie wprowadzą, no to ten 2040-2050 rok, myślę, że już jak najbardziej będziemy mogli zaobserwować, wiecie, różnego rodzaju, no tak naprawdę recesję. Będziemy mogli zaobserwować recesję tego wielkiego azjatyckiego tygrysa, ale tak na dzień obecny takie, wiecie, ambicje i te cele tego rządu chińskiego, co oni tak naprawdę mają taki problem? No, jeszcze takim dodatkowym problemem u nich jest, wiecie, że my się śmiejemy z tego, że coś jest Made in China, a to się psuje po tygodniu, to myślimy o tym w ten sposób, że a to Made in China się psuje. Tak, wiecie, tylko pamiętajcie, że oni u siebie robią tak samo. <laughs> Oni nie robią u siebie lepiej, oni też robią u siebie wszystko po kosztach. Do tego dochodzi wielkie zadłużenie i tu już nie tylko takie lokalne, wiecie, takie samorządowe, ponieważ wiecie, no mimo wszystko to jest tak komunistyczne, tam są te socjale różnego rodzaju, jest te wsparcie dla społeczeństwa, te samorządy się zadłużają. Mówię tutaj bardziej o tych samorządach, które nie są właśnie w tych metropoliach, że oni muszą, wiecie, już wspierać te starsze osoby, a jednocześnie na terenach tych samorządów już te, no, młodsze pokolenie już w większości wyjechało. Tego te wszystkie korporacje, no w większości te, wiecie, budowlane, no też już są zadłużone, bo nie, no wiecie, ceny na chińskim rynku mieszkań są ogromne. Tam dosłownie w każdej takiej metropolii to macie większe ceny niż w Warszawie, więc no nie każdy nawet tam sobie na mieszkanie może pozwolić. No populacja też jest tego powodem dodatkowym i to, że ta ich populacja głównie no, już wyemigrowała sobie do tych miast. Jak wiecie, no podsumowując, no, Chiny obecnie dążą do takiego osiągnięcia statusu, nazwijmy to, kraju średnio rozwiniętego. No, tak naprawdę prognozy to wskazują, że do 2035 roku będą starały się mimo to utrzymać ten taki wzrost gospodarczy. No zobaczymy, jak im to wyjdzie. Trzeba tu przede wszystkim patrzeć na to, jak zachowuje się społeczeństwo, jak zachowuje się rząd, jakie polityki wprowadza. Bo też pamiętajcie, że czym więcej on zacznie wprowadzać różnego rodzaju polityk prorodzinnych, różnego, wiecie, taki zaniżania cen, będą wprowadzali takie limity cenowe może na niektóre rzeczy, to będzie jeszcze gorzej oddziaływało na ich gospodarkę. Też bo pamiętajcie, że jak oni wprowadzą limit cen na coś, no to konsumpcja tej danej rzeczy wzrośnie, a ze względu na ich populację, to ta konsumpcja nie będzie zaspokojona. To będzie prowadziło do kolejnych problemów, że nawet jeśli coś będzie miało już niską cenę, nie każdy będzie mógł sobie na to pozwolić, to dodatkowo może do tego zniechęcać. W tym przypadku głównie mówię, wiecie, o tych różnego rodzaju politykach, które by miały zachęcić tutaj, wiecie, do posiadania dziecka, typu na przykład, nie wiem, ośrodki, szkoły, w których, wiecie, te ich pasje typu pianino będzie rozwijane. Wiecie, powiedzą, a tutaj macie taką cenę, no ale co, no ale no w skali kraju nie zorganizują tego czegoś dla dziesiątek, setek tysięcy dzieciaków, a nawet jeśli, to dosłownie, wiecie, to będzie walka o miejsca, jeśli w jakimś miejscu będzie 100 miejsc, a chętnych będzie 10 tysięcy, no to nie zrobią tego i to też sztucznie zniszczy, wiecie, te miejsca pracy, które są obecnie, które mają wysokie ceny, będą musiały zejść w dół, by móc być konkurencyjnymi, a jeśli oni zejdą w dół, będą mniej zarabiać, spowoduje to Problemy gospodarcze dla tych, no, co jakoś funkcjonowali. Dlatego taka moja osobista prognoza na przyszłość dla Chin to jest takie kolejne pomału upadające mocarstwo, to też dosłownie, tak jak Rosja, na własne życzenie. Na własne życzenie oni wprowadzili tę politykę jednego dziecka, co było ich takim, można powiedzieć, największym błędem, tak? Już obecnie nie dość, że populacyjnie przegoniły ich Indie, to ich społeczeństwo, no, za parę lat będzie składało się w dużej części z emerytów. Bo pamiętajcie też taka, no, to jest taka statystyka, że powiedzmy, że 40% społeczeństwa to będą emeryci, to te pozostałe 60% to nie są ludzie w wieku produkcyjnym, bo do tego dochodzi jeszcze ten przedział od powiedzmy 0 do 16 lat powiedzmy, osób, które wciąż się uczą, nie mogą pracować. Znaczy w Chinach to też to inaczej trochę wygląda, też wiecie jak jest. Tam wiele, co jakiś czas są jakieś zdjęcia z fabryk, gdzie no, ci w pełni dorośli pracownicy tak nie za dorosło wyglądają, ale no, powiedzmy 40% będzie tych osób starszych emerytów, do tego myślę 10%, 15% dajmy dzieciaków, do tego ileś procent co i tak będzie na bezrobociu. Tak zawsze jest, nie oszukujmy się. Dlatego oj, czarno to widzę dla państwa chińskiego. Myślę, że zapowiada się tutaj, wiecie, kolejny taki upadek imperium, które miało swoje dobre czasy. Można powiedzieć, że nawet teraz ma. Dodatkowo to jakieś sankcje ze strony Stanów Zjednoczonych mogą ich jeszcze zacząć pomału już dobijać. I szczerze, myślę, że na przestrzeni paru lat zobaczymy, jak to będzie. Czy wielki tygrys upadnie, czy jednak jakoś przetrwa. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie. Z chęcią zapraszam Was do tej skomentowania, do dyskusji w komentarzach. Z chęcią z Wami porozmawiam na ten temat. Możecie zostawić lajka, subskrypcję, jeśli materiał Wam się spodobał. Widzimy się w następnym odcinku. Żegnajcie.